Siemano, siemano, miało być po świętach i po nowym roku, no ale jak zwykle nie wytrzymałem, nie? Dzisiaj tak bardziej posprzątamy trochę pod maską, wymienimy na pewno olej i coś jeszcze porobimy ciekawego, nie? To co? To do roboty. Odkurzacz w gotowości. A my posprzątamy dzisiaj całe to pod szyby, co się nie udało wydmuchać. Wymienimy sobie olejek, zalejemy płynu i będziemy dalej grzebać coś. Kabelki. Pod maską odkurzone. Pokażę wam. Się trochę lepiej zrobiło. Jeszcze dziurka wyszła. Ale tragedii tutaj nie ma. Co, bierzemy się za spuszczanie oleju. Koło czternastej powinien olej do mnie dotrzeć. dwadzieścia W pięćdziesiąt. Typowo do starych silników. I co, będziemy zalewać. Od razu pojedziemy po płyn. Zalejemy również płyn. Będziemy palić, będziemy patrzeć, jak to chodzi na wolnych obrotach. Taktyczna leżanka przygotowana. Misa do spuszczania oleju też jest. Zestaw do odkręcania filtrów. To co? Żaba. Fach do góry. Misa pod spód. I co? I spuszczamy olejek, nie? Auto w górze. Misę podkładamy. Zdążyłem już sobie wziąć, popuścić filterek. Odkręcamy korek i zlewamy ten stary olej. O, pięknie schodzi. Niech sobie schodzi, a my możemy zająć się filtrem. Autko upuszczone. Możemy zająć się doborem miseczki do odkręcenia.
O. To będzie ta. Miseczka założona. Włączymy światełko. Już delikatnie coś tam idzie. O, poszło. Piękny filtron. pięćset dwadzieścia sześć. Dobra. Pójdzie nam rękoma. O. Piękny. O. W starym oleju. No, teraz możemy montować nowiutki filterek. Filterek tutaj mamy. Kapkę oleju. Oczywiście co, no starego jak zwykle, nie? Przecież wszystko może być. Ale też trzeba jakąś popelinę tu odstawić, nie? Nie ma, że będzie za dobrze. Dobra. Bydzie. Zakręcamy filterek. Teraz weźmiemy kluczyk. Dociągniemy go ładnie. Oczywiście z wyczuciem. Będzie. Lepiej nie będzie. Co to? Zakręcamy korek. Zalewamy, nie? Zakręcamy korek, zalewamy. O. Super leżanka leży. Zakręcamy koreczek.
Dobra. Koreczek mamy zakręcony. Podnośnik w dół. Bardzo polecam taką poduszeczkę. Bardzo fajny temat. Auto zjeżdża. W międzyczasie założyłem obejmę tutaj. Dolewamy płynu do maksa. Więc tak. Mamy płynik. Dolewamy. To trochę mało tu było tego płynu. O! To nic, przelało się górą. Ale tu się nic nie dzieje, bo on i tak sobie wciągnie do góry. Szczeleczka. Cyk, koreczek. Teraz tak, olejek. No ja zalewam akurat Orlena, ale najważniejsze jest, że to jest dwadzieścia W pięćdziesiąt. Olej, który się nadaje do tych starych silników najbardziej. Zresztą taki najlepszy, taki bardzo dobry mój mechanik, zresztą przyjaciel, bardzo mi go polecił. Zalewamy. Praktycznie cztery i pół litra wejdzie, ale sobie sprawdzimy, nie? No, świeżego oleju to on chyba dawno nie był.
Dobra. Bagnecik do góry. I sprawdzamy, ile tego oleju jest na bagnecie. Gdzie ten bagnet? A tutaj jest, dobra. Jak myślicie, będzie stan? Jeszcze troszeczkę. Nie za dużo, ale troszeczkę. Dobra, olejek zalany. Koreczek zakręcamy. To co? To ja idę po drugi akumulator. Dolewamy paliwa. Próba pierwsza palenia. Więc tak. Wymieniony akumulator, dolane paliwo, wymieniony olej, dolany płyn. Próbujemy. Hula! Złapał wolne obroty. Na razie zimny, to jeszcze ciężko mu się rozgrzać. Tak sobie pyrka. Delikatnie. Podszybie ładnie wyczyszczone. W środku też. O, moje podświetlenia tu działają. Proszę bardzo.
Wszystko działa. Trochę tu porządku dzisiaj zrobiłem. Tak z grubsza odkurzony. Światła działają. Więc co, w trasę będzie można jechać. Nawet wolne obroty ma, nie? To co? Przed tym nowym rokiem ponadplanowo jak zawsze jeszcze był olej wymieniony. Może można teraz umyć silnik ładnie. Jakoś zacząć rozbiórkę, myślę, w styczniu. Ale na razie jeszcze chwilę go posłucham. O, naprawdę jest to, nie? Potężne jeden sześć. Nawet się światła świecą, no proszę bardzo. Można? Można. Jednak stara motoryzacja to stara motoryzacja. Pozdrawiam serdecznie. Oleje wymienione. Płyn wlany. Akumulator wsadzony, drugi. Odzyskał światła. Nawet z tyłu. Odzyskał też również wolne obroty. Trochę go dzisiaj tutaj w środku ogarnąłem. Już tak nie straszy. Zaczął grzać nawet w środku. O proszę, cieplutkie powietrze leci. Nawet w schowku się zapalił światełko tutaj. To co? <laughs> W sumie można wsiadać i jechać, nie?